Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wielebni księża, drodzy wierni, kim jest patron? Oczywiście patron to jest ktoś, kto wstawia się. W wypadku świętych to się wstawia przed majestatem Bożym za tymi, którym patronuje. Święty Stanisław jest patronem, który za ojczyznę swoją się modli z całą pewnością. Ale też oprócz tego, że wstawia się za nami, to również jest tym, który jest dla nas wzorem. Patron to jest ktoś, kto ma być takim przykładem do naśladowania. Dlatego też, kiedy daje się dzieciom imię, to powinniśmy kierować się przede wszystkim tym, kogo chcemy dać temu dziecku jako patrona, na którego życie będzie spoglądał i którego czyny będzie naśladował. Kościół Święty, jako dobra matka ojczyźnie naszej, dał za patrona między innymi świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Dlaczego właśnie jego? Może się okazać, że odpowiedź byłaby bardzo banalna i prosta, bo to był pierwszy Polak kanonizowany. Taka prawda. I to jest jeden z niewielu Polaków, którzy znajdują się w kalendarzu rzymskim, czyli są czczeni na całym świecie, gdzie jest Kościół katolicki, tam również jest obchodzone święto świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Ale myślę, że nie tylko to zaważyło na decyzji o tym, że święty Stanisław został ustanowiony patronem Polski. Wydaje się, że święty Stanisław jest szczególnie ważnym patronem, dlatego że pokazuje nam, że ład społeczny będzie się tylko wtedy właściwie kształtował, kiedy będzie supremacja ducha nad ciałem. Święty Stanisław jest przykładem pasterza bez kompromisów, pasterza, który nie szuka dla siebie komfortu, tylko wstaje w obronie prawdy. I rzeczywiście nie do końca wiemy, na czym opierał się konflikt między królem a biskupem krakowskim. Natomiast z całą pewnością widzimy, że konflikt ten ukazuje prawość biskupa i niegodziwość króla, który ostatecznie uchodzi z kraju i oddaje się najprawdopodobniej ciężkiej pokucie za to, co uczynił.
Niektórzy historycy powiadają, że król przebrał miarę w surowości, w karaniu swoich poddanych, widząc rzeczywiście ich niegodziwość i ich rozpustę. Natomiast, jak to mówi Pismo Święte, gniew męża nie wypełnia Bożej sprawiedliwości. Dlatego też być może właśnie święty Stanisław wstawił się za tymi, którzy byli zbyt surowo karceni. Inni powiadają, że król dopuszczał się grzechów przeciwko moralności, szczególnie przeciwko szóstemu przykazaniu, i dlatego też był surowo skarcony przez dobrego pasterza, przez biskupa Stanisława. Tak czy inaczej, rzeczywiście, niezależnie które źródła historyczne są bliższe prawdzie, to ukazana jest w postawie króla ta pokusa, która przyświeca zawsze panującym. Z jednej strony surowość i ucisk poddanych, a z drugiej strony dążność do zepsucia moralnego, do rozwiązłości. I drodzy wierni, rzeczywiście z perspektywy biskupa wydawać by się mogło łatwiej zachować pewnego rodzaju powściągliwe milczenie. I tak niestety bardzo często się dzieje, że hierarchowie boją się powiedzieć cokolwiek monarsze, ponieważ wiedzą, że konsekwencje mogą być bardzo opłakane. Wystarczy spojrzeć na czasy reformacji i chociażby na Imperium Brytyjskie. Z całego episkopatu jedynie święty Jan Fischer przeciwstawił się królowi i powiedział, że nie może król porzucić swojej żony, nie może wziąć innej żony i nie uznaje króla jako głowę nie państwa, tylko jako głowę Kościoła. A wszyscy inni biskupi co zrobili? Woleli przyklasnąć królowi i powiedzieć: król ma rację. Woleli szukać wszelkiego rodzaju argumentów, zatrudnić profesorów na uniwersytetach, ażeby udowadniali, że małżeństwo króla jest nieważne, ażeby wywierali wpływ na papieża, a kiedy ostatecznie zobaczyli, że nic się nie da wskórać u papieża, poszli za królem, bo bardziej cenili swoje głowy niż prawdę. I widzimy, że ta słabość pasterzy zaowocowała tym, że Imperium Brytyjskie odpadło od wiary katolickiej i do dnia dzisiejszego jest pogrążone w herezji i w zepsuciu moralnym.
Taka jest konsekwencja słabości pasterzy, słabości katolików, którzy wolą swój komfort zamiast przylgnąć do prawdy. Drodzy wierni, święty Stanisław prawdopodobnie zdawał sobie też sprawę z tego, że wypominając królowi błąd, a być może nawet sięgając po karę ekskomuniki, liczył się z tym, że może mieć z tego dotkliwe konsekwencje, również i utratę swojego życia. Ale prawda jest cenniejsza i warto za nią nawet oddać życie, ale się nie zachwiać i nie pójść na kompromis ze złem, ażeby tylko ocalić kilka lat swojego życia. I to jest, drodzy wierni, coś, co być może zaważyło na naszym narodzie, jego, czyli świętego Stanisława modlitwy, ale też jego przykład, że przylgnęliśmy do wiary w sposób bezkompromisowy i przez wiele, wiele lat potrafiliśmy rzeczywiście formować nasze życie, nie tylko osobiste, ale również życie państwowe, oparte na fundamencie, jakim jest Pan nasz Jezus Chrystus, Jego wiara przez Niego ogłoszona, wiara katolicka. I to rzeczywiście wydawało niesamowicie piękne owoce. Niezachwiane trwanie Polaków przy wierze i w tych zagrożeniach ze strony islamizmu, i w tych zagrożeniach ze strony protestantyzmu Polacy potrafili wytrwać w wierze i potrafili za tą wiarę oddawać swoje życie. Jest w tym ślad tego pierwszego polskiego świętego, tego pierwszego Polaka, który pokazał nam, jak mamy postępować. I tutaj, drodzy wierni, z całą pewnością takich przykładów znajdziemy w historii Kościoła o wiele więcej. I te przykłady są dla nas nie tylko po to, żeby je podziwiać, ale też po to, żeby je naśladować. Drodzy wierni, co by było, gdyby w taki sposób nie postępował na przykład arcybiskup Marcel Lefebvre? Zobaczcie, że sytuacja była analogiczna do tej w Wielkiej Brytanii w czasie reformacji. Tylu biskupów. Jeszcze na soborze Coetus Internationalis Patrum, czyli to zgrupowanie konserwatywnych ojców, którzy byli przy arcybiskupie Lefebvrze, stawało w obronie wiary katolickiej. Ale kiedy się skończył sobór, kiedy papież podpisał wszystkie dekrety, Kiedy zaczęto wprowadzać nową mszę, zaczęto wprowadzać te nowe zarządzenia soborowe, zaczęto reformować seminaria, zaczęto reformować życie kościelne, kiedy porzucano stroje duchowne, kiedy wprowadzano pewien laksyzm moralny, wystarczy chociażby wspomnieć nie kalendarz, tylko katechizm holenderski, to się okazało, że ci wszyscy obrońcy, kiedy jeszcze byli na oczywiście bezpiecznych pozycjach dyskusji soborowej, w momencie, kiedy wiedzieli, że stając mocno przy wierze, będą ponosili konsekwencje, być może nie takie jak święty Stanisław, ale mimo wszystko konsekwencje, złożenie z urzędu, być może nawet ekskomunika, wszyscy poszli za błędem, ponieważ woleli mieć święty spokój i woleli się nie narażać. Ale zobaczmy, że postawa jednego, mężna, odważna, bezkompromisowa, spowodowała, że tradycja katolicka nie zaginęła. Tylko widzimy, że na tych zgliszczach posoborowia wyrasta ta zdrowa gałąź tej prawdziwej wiary, którą Pan nasz Jezus Chrystus zasadził swoją prawicą. I tutaj, drodzy wierni, należy spojrzeć na świętego Stanisława jeszcze w jednym aspekcie bardzo ważnym i pouczającym dla nas. Zobaczcie, że on swoje życie, jak tutaj już poucza nas historia, zakończył przy ołtarzu, jak na biskupa przystało. Kiedy sprawował Najświętszą Ofiarę w kościele na Skałce, wtedy tam został zabity przez prawdopodobnie samego króla albo przez jego żołnierzy i wywleczony z kościoła. Zobaczcie, że on połączył z tą Najświętszą Ofiarę ofiarę swojego życia. I to jest chyba najcenniejsze, co może spotkać kapłana i biskupa. Złączyć z ofiarą Chrystusową ofiarę swojego życia. Znowuż podobna sytuacja była i w życiu arcybiskupa Lefebvre'a, który oczywiście nie został zabity, ale zobaczcie, że trwając przy ołtarzu pańskim, był poddany wszelkiego rodzaju biczowaniu ze strony hierarchii kościelnej, był odarty z dobrego imienia, ogłoszony heretykiem, schizmatykiem, wrogiem Kościoła, wrogiem papieża i tak dalej. I on to wszystko w spokoju ducha łączył z tą ofiarą, dla której żył i którą nam przekazał dalej jako prawdziwy następca apostołów. Drodzy wierni, dla nas katolików to jest rzeczywiście niesamowicie ważna sprawa. Jeżeli My będziemy wierni tej prawdzie katolickiej, to siłą rzeczy to będzie przynosiło nam różnego rodzaju krzyżyki, ponieważ z jednej strony wymagania, które stawia nam Pan nasz Jezus Chrystus, są trudne. Natura nasza nie chce podążać za wskazaniami, które Pan nasz Jezus Chrystus nam pozostawia, a szczególnie weź swój krzyż codziennie i mnie naśladuj. Ale właśnie jeżeli pójdziemy tą drogą, to możemy w trakcie mszy świętej dołożyć i tą naszą małą ofiarę. Jeżeli trwamy przy Chrystusie, z całą pewnością będziemy również prześladowani przez innych, ponieważ ci, którzy zbuntowali się, ci, którzy hołdują temu, co doczesne, będą zawsze nienawidzili tych, którzy starają się podążać za tym, co wieczne. I znowu mamy kolejną okazję do tego, ażeby coś dołożyć do tej ofiary, która jest sprawowana, w której uczestniczycie, przychodzicie tak ochoczo, nie tylko w niedzielę, ale również i w dni powszednie. I właśnie wtedy rzeczywiście życie nasze staje się płodne. Wtedy rzeczywiście życie nasze staje się pewnego rodzaju przykładem i znakiem dla innych. Tak jak życie świętego Stanisława, życie świętego Jana Fischera, życie świętej pamięci arcybiskupa Marcela Lefebvre'a i wielu, wielu innych dzielnych obrońców wiary, którzy nie wahali się trwać przy prawdzie, stało się światłem, pochodnią dla tych, którzy się chwiali, dla tych, którzy woleli czasami dla świętego spokoju zamknąć usta, schować głowę w piasek. Ale przecież niezłomny przykład zawsze powoduje wyrzuty sumienia i zawsze, przynajmniej w części, powoduje nawrócenie. Stąd też, drodzy wierni, modląc się za ojczyznę, módlmy się o to, żeby ona w tym momencie, w tych czasach zamętu rzeczywiście uznała supremację ducha nad tym, co cielesne, Pana Boga nad tym, co ludzkie, ażeby rzeczywiście poukładano to nasze życie według tej zasady i wtedy ono będzie szczęśliwe i w perspektywie wiecznej, i w perspektywie doczesnej. I zarazem módlmy się również o to, ażeby ojczyzna nasza miała dzielnych, mężnych pasterzy, którzy przede wszystkim całym sercem przylgną do wiary katolickiej, bezkompromisowo, nie do wiary Kościoła Nowego Adwentu, tylko do wiary prawdziwie katolickiej, tej, którą wyznawał święty Stanisław, święty Wojciech, święty Andrzej Bobola i wielu, wielu innych synów i córek naszego narodu.
I żeby w imię tej wiary mieli odwagę również rządzącym mówić prawdę i bronić owiec Chrystusowych przed nadmierną srogością i wyzyskiem i przed wszelkiego rodzaju demoralizacją, która niestety jest udziałem również i naszego narodu. O to powinniśmy żarliwie przez świętego Stanisława Pana Boga prosić i również o to, ażebyśmy my sami byli ludźmi niezachwianymi, którzy dla Chrystusa i Jego wiary są gotowi poświęcić swoje życie na każdym etapie, w każdym momencie, niezależnie od tego, jak wielkich Chrystus Pan zażąda od nas ofiar. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.